Wchodzimy do domu głównymi drzwiami. Jesteśmy w przedpokoju. W lewo jest korytarz. Tutaj są małe bliźniacze pokoje. W prawo wchodzimy do salonu. Okna są zgodnie z projektem. Tu jest największe okno, przed którym będzie stół. Tutaj po prawej stronie mamy okno kuchenne. Odległość tego okna od tej ścianki to jest jakieś trzydzieści centymetrów. Tutaj będzie spiżarka. W tamtej części będzie część salonowa, balkon. Ta odległość tutaj na oko cztery metry. Wchodzimy w korytarz i tutaj mamy pokoje bliźniacze. Okno jak w projekcie. Odległość po prawej stronie około piętnaście centymetrów. Faktycznie może troszkę mało. Po lewej stronie metr, około metr. Tutaj będzie kinkiecik nad głową. Troszkę inaczej niż w projekcie. Tu będzie łóżko, tutaj będzie biurko z komputerem. Tutaj będzie ubikacja. Nic na razie tutaj nie ma do oglądania. Drugi pokój bliźniaczy, lustrzane odbicie, czyli po prawej stronie około piętnaście centymetrów, może dwadzieścia. Tutaj również trochę światło jest niekorzystne do tego filmu. Tutaj mamy sypialnię. Sypialnia jest dosyć spora i przestronna. Odległości po prawej i lewej stronie, z prawej i lewej strony od okna, okna od ścian są takie same i tak na oko wyglądają około metra. <clears throat> Tu jest taka wnęka na, na szafę wnękową, może jakąś komodę. Tutaj zrobiliśmy sobie gniazdka, które będą do szafki nocnej, ładowarki. No i łazieneczka. Łazieneczka jest faktycznie mała. Tak to, tak to mniej więcej wygląda, że tutaj będzie wanna, po prawej stronie będzie kibelek, tutaj będzie natrysk, czyli mm, tu będą drzwi przeszklone, a w tym miejscu będzie zlew. W dalszej części będzie tutaj pralnia, wyjście do garażu.